W konkursie Podwórko Talentów Nivea do wygrania jest plac zabaw o wartości dwustu pięćdziesięciu tysięcy złotych. E, Mamy nadzieję, że stanie on tutaj właśnie, przy ulicy Drogowców jeden. E, Jest to plac zabaw wyposażony w urządzenia e, do zabawy dla dzieci, urządzenia, które pozwolą rozwijać talenty i ogólną sprawność e, ruchową u przedszkolaków. Oczywiście jako przedszkole no jest nas po prostu za mało, żeby, żeby zys- zyskać e, wymaganą liczbę głosów. E, Dlatego zwracamy się z prośbą do, do wszystkich mieszkańców, aby każdego dnia e, oddawać głos właśnie na naszą lokalizację. Przypuszczam, że większość mieszkańców e, takie konto mailowe posiada. Zarejestrować się na stronie Podwórko Talentów Nivea i głosować. Każdy mieszkaniec e, codziennie może oddać jeden głos. E, Tak naprawdę to nic nie kosztuje, wymaga tylko e, troszkę chęci i, i chwilkę czasu. I liczymy na to, że, że to przedsięwzięcie uda się zrealizować. Głosujemy do dwudziestego czwartego czerwca.